Dzień dobry, witam Was u mnie na kanale. Ja nazywam się Karolina Szyszka, a dzisiaj zapraszam Was na CudaDesignu. Tym razem chciałabym opowiedzieć Wam o lampie bardzo nietypowej, którą myślę, że wiele osób zna, ponieważ jest obecna dość często we wnętrzach, chociaż jest też kontrowersyjna i nie każdy na taką lampę zdecydowałby się. Jest to generalnie żyrandol, tylko nie taki klasyczny, wiecie, z kryształkami. To jest zupełnie inny klimat. Lampę Zettel'z 5 lub 6, bo mamy dwa warianty, zaprojektował Ingo Maurer, czyli niemiecki projektant. Jest to lampa, która, tak jak już wspomniałam, budzi wiele kontrowersji. Zastanówmy się dlaczego. Zobaczmy, jak ona wygląda. Ingo Maurer podszedł do tematu niekonwencjonalnie. Uznał, że żyrandole są to takie bardzo typowe lampy, bardzo klasyczne lampy, często we wnętrzach spotykane, i postanowił przerobić taki klasyczny żyrandol na coś bardziej nowoczesnego. Zamiast kryształków zaproponował zawieszenie karteczek, które powyrywał w takim artystycznym szale ze swojego notesu i powiesił za pomocą spinaczy biurowych właśnie na tym żyrandolu, który wcześniej był jeszcze bardziej klasyczny w swoim wydaniu. I tak właśnie powstał pomysł na lampę Zettel'z 5 lub 6. Jak ona wygląda, jeżeli chodzi o konstrukcję? Jeżeli chodzi o jej serce, tam oczywiście znajduje się źródło światła. Mamy opcję lampy większą i mniejszą. Możemy mieć jeden punkt, który daje nam światło, lub dwa. Dwie żarówki. Z tego punktu, z tego naszego serca, który jest takim cylindrem, wychodzą pręciki, druciki, na których wieszamy karteczki. I teraz uwaga, lampa jest o tyle ciekawa i fajna, że każdemu z nas daje możliwość własnej konfiguracji. To jest lampa, która daje nam możliwość swojej aranżacji. Po pierwsze, możemy druciki wkładać w ten cylinder i serce lampy w różny sposób, tworząc przeróżne kompozycje. Ona może być bardziej pionowa, wertykalna, szeroka, bardziej szalona, dynamiczna albo bardziej ułożona w swojej formie. Natomiast drugi element, który możemy też konfigurować, to są oczywiście karteczki. Kupując taką lampę, mamy zawsze dwa komplety karteczek. Jeden komplet jest już zadrukowany i ma możliwość stworzenia tej konfiguracji takiej bardziej sklepowej, prosto od projektanta. Natomiast są również karteczki, które są puste, niezapisane i dają nam możliwość zapisania własnych rzeczy, zapisania, narysowania, namalowania. Możemy zrobić z nimi cokolwiek. Są to karteczki nie byle jakie, bo oczywiście jest to papier wyjątkowy, papier japoński i dzięki temu papierowi światło przepięknie przenika przez jego strukturę i doświetla wnętrze, tworząc wspaniałą grę światło-cienia. Dodam jeszcze, że zestaw lampy zawiera krótkie i długie pręciki, te druciki, na których wieszamy karteczki, więc tutaj naprawdę mamy bardzo dużo opcji konfiguracji. Tak jak wspomniałam, mamy lampę w dwóch wariantach i przede wszystkim różni się ona rozmiarami. Jedna jest 120 patrząc na średnicę, a druga jest 80, więc coś mniejszego i coś większego. Mnie osobiście podoba się najbardziej oczywiście ta większa, bardziej spektakularna. Lampa powstała w 1998 roku, więc w sumie już dawno. I od tamtej pory mamy oczywiście te podstawowe, klasyczne wersje lampy od Ingo Maurera, ale mamy również wersje limitowane, które również bardzo mi się podobają. Różnią się one przede wszystkim trochę wymiarami i zestawem karteczek, które dostajemy. Na przykład mamy zestaw karteczek, na których są zdjęcia porcelanowej, śmiejącej się figurki Buddy. Różne ujęcia Buddy układają się w całą tutaj tą chaotyczną konstelację karteczek, tworząc fantastyczny żyrandol. Taką lampę możemy nabyć już od 3500 zł, oczywiście w zależności od tego, jaka to jest wersja i czy to jest wersja limitowana, bo wiadomo, te limitowane będą oczywiście droższe. Przy okazji lamp Ingo Maurera chciałam tutaj wspomnieć również o lampie jego projektu, jego produkcji, która jest też podobna trochę do dzisiejszego tematu, natomiast no, jest bardziej unikatowa i koniecznie chciałam ją jeszcze tutaj dodać, żebyście mogli ją zobaczyć. Jest to lampa, która również na pręcikach posiada kombinację, konstelację różnych elementów. Tym razem jednak nie są to karteczki, a porcelana. Porcelana, która została skomponowana w odpowiedni sposób. Jest to porcelana, która jest rozbita, ale oczywiście nie byle jak, nie dowolnie, tylko każde uderzenie młotkiem w daną porcelanę było przez Ingo Maurera zaplanowane. No i w ten sposób została stworzona lampa, która wygląda jak eksplozja zestawu porcelanowego. Ta lampa została stworzona na indywidualne zamówienie do bardzo nowoczesnej kuchni, całej zrobionej ze stali. Jednak w związku z tym, że jest to bardzo unikatowa lampa, cieszy się ona również zainteresowaniem i można ją również zamówić, jednak tylko na indywidualne zamówienie, ponieważ tworzenie takiej lampy to już jest naprawdę bardzo wymagający temat. Podobno tworzenie takiej lampy zajmuje kilka dni i bierze w udział w tej produkcji aż 4 projektantów. No więc jest tutaj naprawdę mnóstwo pracy. Detal tej lampy jest niesamowity, bo poza tym, że mamy rozbitą porcelanę, to jest ona pięknie obrabiana. Nie ma tam ostrych krawędzi. Jest ona szlifowana. No i oczywiście układana w odpowiedni sposób. Między porcelaną znajdują się również czasami sztućce. Ta lampa jest bardzo unikatowa, bardzo wymagająca w produkcji, ale również wymagająca, jeżeli chodzi o cenę. Znalazłam w czeluściach internetu, że taka lampa może kosztować około 130 tysięcy złotych i podobno zamawiana jest tylko w ilości 10 sztuk rocznie. Ta lampa również ma swoje limitowane, różne, nietypowe edycje. Po prostu artysta Ingo Maurer przykleja do drucików różne inne rozwiązania, tworząc tę kompozycję eksplozji. Jestem bardzo ciekawa, czy znacie lampy, o których dzisiaj Wam opowiedziałam, czy widzieliście na żywo na przykład lampę z karteczkami. Ja osobiście taką lampę widziałam i chociaż nie jest to może moja ulubiona lampa, uważam, że robi naprawdę bardzo dobre wrażenie i w niektórych wnętrzach wygląda naprawdę spektakularnie. A ta druga, porcelanowa, to oczywiście zdecydowanie mój faworyt. Jest unikatowa, wspaniała, przepiękna. Dajcie znać, która bardziej Wam się podoba. Dziękuję Wam za cuda designu dzisiejsze i do zobaczenia za tydzień.